Jest Słowo Boże, które leczy serca ludzkie. Pamiętamy historię uczniów idących do Emaus, do których dołączył się Jezus i lekarstwem Słowa leczył ich serca. Ale jest też słowo, którego możemy nie rozumieć. Tak jak to było w przypadku Etiopa, który jechał na pielgrzymkę do Jerozolimy. Potrzebny jest ktoś drugi, kto obok mnie właśnie w takiej wspólnocie, nawet dwuosobowej, a najlepiej w wspólnocie Kościoła, wyjaśni nam to słowo, wyjaśni nam Pisma. I dlatego istotą działania Kościoła, oprócz rozdawania hojnie sakramentów, jest głoszenie Słowa Bożego. To jest drugi filar, na którym oparty jest Kościół. I dlatego słuchamy Słowa Bożego w czasie Eucharystii z taką nadzieją, że oto Jezus Chrystus, ten, który zmartwychwstał, mówi do nas i dlatego Jego Słowo jest zawsze skuteczne.